linia 35. Kierunek. Naftobudowa. Borowiczki. Botaniczna. Zakole. Przystanek na żądanie. Borowiczki, Park. Młyńska. Liściasta. Przystanek na żądanie. Sielska. Kasztanowa. Przystanek na żądanie. Imielnica. Wyszogrodzka, Wisła. Sikorskiego. Zielony Jar. Roweckiego. Hubalczyków. Łączniczek. Szarych Szeregów. Armii Krajowej. Braci Jeziorowskich. Piaska. Spółdzielcza. Otolińska. Stanisławówka. Piękna. Jachowicza, Teatr. Spacerowa. Hermana. Trzecie Liceum. Orlen Arena. Park Technologiczny. Przystanek na żądanie. Orlen, Brama Druga. Orlen, Brama Dziesiąta. Chemików, Orlen Transport. Chemików, Ośrodek Badawczo-Rozwojowy. Orlen, Brama Pierwsza. Zglenickiego, Brama Pierwsza. Zglenickiego, Brama Trzecia. Przystanek na żądanie. Naftoremont. Naftobudowa. Koniec trasy.